Takie paczuszki powinno się rozpakowywać w dziennym świetle. Zawierają bowiem w sobie rzeczy, których nie powinno być. Jedna dla mnie, a druga dla mojego kolegi Michała, który poprowadził mi pierwszą sesję Warhammera. O. W Zewie Cthulhu jest fajnie, bo okazuje się, że doktor nauk jest twoim wujem i tak sobie można konstruować. Zamiast siedzieć w karczmie, to można dostać od jakiejś postaci list, w którym ktoś w spadku przepisuje ci dom albo księgę. Patrz, zobacz, co znalazłem. Zobacz, widzisz? Masz. A? Która dla Michała? Z lewa czy z prawa? Dobra, no to ta jest moja. Otwieramy. Fajnie, fajnie, taki papier wyjęty z wiecie z czego. No i gitara. Same znane chłopaki. I tak on wygląda? No co?